Katarzyna Ciepielewska, dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj do mieszkańców centrum i południa kraju uśmiechnęło się szczęście, a w zasadzie słońce, którego nie było już od dłuższego czasu. I to słońce podgrzało temperaturę powietrza do ośmiu do dziewięciu stopni. Zupełnie inna pogoda była jednak dziś w regionach północnych, gdzie chmur nie brakowało. Temperatura wzrosła maksymalnie do trzech stopni i padał deszcz, deszcz ze śniegiem, a lokalnie pruszył sam śnieg. Deszczu ze śniegiem, a nawet samego śniegu tej nocy spodziewamy się na północnym wschodzie kraju. Tutaj spadki temperatury do minus jednego, przy gruncie oczywiście o kilka stopni chłodniej. Minus jeden również wzdłuż naszej wschodniej granicy i na południowym wschodzie, gdzie noc będzie najbardziej pogodna. Tutaj nie ma mowy o opadach, natomiast wiatr będzie silniejszy w rejonach podgórskich, nawet do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. To rozkręca się chwilę. Cały czas dużo chmur, tutaj musimy liczyć się po pierwsze z tym opadem śniegu, ale również z opadami deszczu, marznącego deszczu, a nad ranem zacznie padać również na północnym zachodzie i wzdłuż naszej zachodniej granicy. Tutaj też będzie najcieplej, bo trzy stopnie. W wielu miejscach w regionach centralnych przy rozpogodzeniach mogą ścielić się mgły. Jutro spodziewamy się wysokiej temperatury na południu kraju, nawet do dwunastu stopni, a to z racji halnego. Będzie wiało mocno z południa i w Małopolsce dwanaście stopni, może niewykluczone być nawet odrobinę cieplej. Prędkość wiatru w górach do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Powieje również mocno na wybrzeżu, tak do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Front atmosferyczny, ten, który rano wkroczy nad regiony zachodnie, przesunie się i nad południem znajdzie się już nad regionami centralnymi, obejmie również Polskę północno-wschodnią, dotrze do ziemi łódzkiej. Tutaj spodziewamy się opadów deszczu, deszczu ze śniegiem na północnym wschodzie. Najbardziej intensywnych opadów spodziewamy się w regionach północnych, częściowo również centralnych, na północy Wielkopolski i Mazowsza. Tutaj może spaść powyżej dziesięciu litrów wody na metr kwadratowy. Najchłodniej na północy, tylko pięć stopni. Miłego popołudnia, do zobaczenia.